Zaprezentuję Wam teraz parę ćwiczeń z treningu funkcjonalnego. Trening funkcjonalny jest to taki rodzaj treningu, który angażuje bardzo dużo mięśni podczas pracy. Jest on potrzebny głównie po to, aby wzmocnić siłę mięśniową, ustabilizować całe ciało oraz także poprawić siłę biegu. Pierwsze ćwiczenie, jakie wykonamy, będzie to podpór przodem na, na całych rękach, na całych dłoniach. Dłonie są e, idealnie położone w linii barków, pośladki napięte, brzuch wciągnięty. E, stabilizujemy sylwetkę i, i nasze ciało w ten sposób, aby nie robić przeprostu w lędźwiach, czyli czegoś takiego, takiego dołka, ani nie wypychać pośladków za bardzo do góry. Prosty, proste, prosty tułów, proste, e, proste nogi w kolanach i trzymamy. Na razie to jest tylko ćwiczenie podstawowe. Dla osób zaawansowanych będziemy dodawać lekkie ugięcie nogi w kolanie do przeciwległego y, łokcia i powrót do pozycji wyjściowej. I znowu na skos, hop. Jeszcze parę razy powtórka. Cały czas pilnujemy, aby plecy były proste. Dla osób jeszcze bardziej zaawansowanych można dodać bieg w podporze przy pełnej stabilizacji pleców. To jest pierwsze ćwiczenie. Drugie ćwiczenie, jakie chciałabym Wam pokazać, jest to też w pozycji podporu przodem, tak zwany pająk, czyli wychodzimy od podporu standardowego. Ćwiczenie wygląda następująco. Uginamy nogę w kolanie, mocno przyciągamy biodro w kierunku materaca i wracamy do pozycji wyjściowej. I druga noga to samo. Staramy się położyć stopę jak najbliżej ręki. Do przodu i do tyłu. Hop i do tyłu. Cały czas kontrolujemy, aby plecy były proste, brzuch napięty, a dłonie w linii barków. Kolejną modyfikacją, jaką można dodać, jest do ugiętego kolana wykonujemy ugięcie rąk w łokciach, tak jak w przypadku, e, jak w przypadku pompki. Do przodu i do góry. To samo na lewą stronę i do góry. Do przodu i do góry. I to by było na tyle. Jeżeli chodzi o e, ćwiczenia z treningu funkcjonalnego, tym razem w pozycji stojącej, możemy zacząć od e, samego uniesienia kolana, jak w przypadku zajęć fitnessowych, czyli proste plecy, brzuch jest napięty, lekko przechylamy się w kierunku kolana, w kierunku nogi, na której stoimy i wykonujemy Uniesienie kolana jak najbliżej klatki piersiowej z, z równoczesnym dociągnięciem ręki do kolana. To jest wersja dla osób początkujących. W przypadku osób zaawansowanych obydwie ręce w linii, w linii tułowia i wykonujemy jeszcze szybsze uniesienie kolana w kierunku klatki piersiowej. Cały czas staramy się trzymać proste plecy, mocno napięty brzuch i noga, na której stoimy, lekko ugięta w kolanie. To samo pokażę na drugą stronę. Wersja dla, podstawowa, czyli noga leciutko ugięta w kolanie. Wykonujemy przyciągnięcie kolana do klatki piersiowej z równoczesnym dociągnięciem ręki do kolana. Wersja dla zaawansowanych, obydwie ręce wyprostowane i przyspieszamy ruch. Robimy ruch po prostu bardziej dynamicznie. To by było tyle ćwiczeń z treningu funkcjonalnego. Dziękuję bardzo.